Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo gorąco i serdecznie na kanale Pytania Rygielskiego. Tak jak zauważyliście zapewne już w tytule tego nagrania, porozmawiamy sobie o problemach związanych z ładowaniem aut elektrycznych. Jak już zapewne widzicie za mną, tutaj można zobaczyć kilka stojących elektryków. One się oczywiście ładują. Porozmawiamy o tym, czy łatwo jest się ładować w Londynie i okolicach, czy też jest to bardziej skomplikowana czynność, na jakie problemy możemy napotkać. Głównie chciałbym porozmawiać tutaj o problemach, ponieważ bardzo dużo osób nagrywa różnego rodzaju filmiki związane z ładowaniem aut, z korzystaniem z aut elektrycznych i przedstawiają oni to wszystko w pięknych kolorach. Ja natomiast chciałbym przełamać ten stereotyp i porozmawiać o problemach, które zazwyczaj występują na ładowarkach aut elektrycznych. No i na sam początek zaczniemy od sieci BP i 6 ładowarek za mną, 3 stanowiska podwójne. Bardzo szybkie, bo ładowarki, które ładują auta do 300 kW na godzinę, czyli można powiedzieć, że fajnie. Chodźcie, sprawdzimy, jakie są problemy. No to dobrze, zdjąłem kamerę ze statywu, idziemy w tej chwili zobaczyć, co się dzieje. No i na sam początek to Wam pokażę tutaj jedną ładowareczkę, bardzo fajną zresztą. Wszystko fajnie, pięknie, auta podłączone, teoretycznie możemy powiedzieć, jaki jest problem z tą ładowarką. No, problem jest pierwszy, ta ładowarka, to urządzenie ma około 2 miesięcy. Jest to nowe urządzenie, nawet chyba nie ma 2 miesięcy. Problem z tym urządzeniem jest taki, że nie działa w niej ekran, co powoduje to, że nie możemy oczywiście nic wcisnąć, niczego nie możemy sprawdzić na tej ładowarce i, że tak powiem, ładować możemy się tylko w momencie, kiedy mamy aplikację do tej sieci ładowarek. Jeżeli chcemy użyć tradycyjnej karty, takiej jak ja zazwyczaj używam do mojego elektryka, ponieważ elektrykiem na co dzień jeżdżę, niestety, ale tego zrobić w tym miejscu nie możemy. Tak troszeczkę dzwonię sobie zębami, ponieważ jest bardzo zimno, jest 5 stopni, a ja się ubrałem oczywiście w bluzę. Dobrze, sprawdzamy kolejne unity, kolejne ładowarki. Ta ładowarka widać działa poprawnie.
Zaraz sobie jeszcze przełączymy kamerę. Pokażę Wam, jak to wygląda w tej chwili. Przełączamy sobie. No i widzimy, że aha, nie działa jednak, czyli ta ładowarka jest niesprawna. CHAdeMO ktoś się podpiął, a nie, przepraszam, bo tu są trzy rodzaje ładowań, czyli jeżeli te dwie się ładują, no to niestety trzeciej nie podepniemy, ponieważ tutaj widzimy, że mamy do czynienia z trzema złączami. Mamy dwa złącza CCS i jedno złącze CHAdeMO. Idziemy do kolejnego punktu ładowania. Kolejny punkt ładowania jest jak najbardziej w porządku, sprawny, no ale niemniej jednak warto zaznaczyć to, że z trzech ładowarek, które są tutaj umiejscowione, oczywiście jedna nie działa. On nie działa w pełni, można powiedzieć. <clears throat> Kierowcy się ładują, wszyscy wyglądają na zadowolonych, ale tak jak mówię, ta ładowarka pozostawia wiele do życzenia. Jako że jedno miejsce już mamy za sobą, możemy iść śmiało dalej się ładować. No to co? Jedziemy na kolejną ładowarkę. Znajdziemy kolejne miejsce. Trąbią na mnie chyba. Znajdziemy sobie kolejne miejsce. Ja troszeczkę się ogarnę, ogrzeję się w aucie. No i co? Szukamy problemów z ładowarkami dzisiaj. Kolejny punkt na mapie ładowania auta elektrycznego to jest oczywiście moja ulubiona ładowarka, na której zawsze bardzo chętnie się ładuje. Dlaczego? Dlatego, że mało osób wie o tej ładowarce. Stary, poczciwy unit do ładowania aut elektrycznych, oczywiście firma Polar. Można też powiedzieć inaczej, że firma BP. Wybieramy sobie, który kabel będziemy używać. Oczywiście włączymy sobie jeszcze tutaj. Włączymy? Nie. Otworzymy port do ładowania. Bierzemy kabel. Oczywiście go trzeba w miarę prosto wyciągnąć. No i co? Podpinamy. I myślę, że śmiało możemy iść do auta, porozmawiać o tym, co i jak. No i właśnie, zapomniałbym Wam powiedzieć, a już zauważyłem problem. Problem jest tego typu, że ja wkładam ten kabel do mojego auta, <clears throat> tak jak tutaj widzimy, a na ładowarce nic się nie dzieje. To jest kolejny problem. Oczywiście osoba taka jak ja, która już wie co nieco o ładowaniu aut, to sobie poradzi z tym. Ja rozwiążę ten problem, a do Was wracam już za chwilę. Cześć. No i dobrze, moje auto już się właśnie zaczyna w tej chwili ładować.
Tak jak już wcześniej Wam powiedziałem, w związku z tym, że no troszeczkę aut już naładowałem, trochę już jeżdżę, jestem w tym temacie, no to wiem, jak sobie poradzić z przynajmniej tymi starymi typami ładowarek, żeby naładować swoje auto. Oczywiście nie w każdej sytuacji sobie poradzimy, natomiast jeżeli taka ładowarka zamarznie, no to wystarczy ją tylko i wyłącznie zrestartować. To daje radę, z reguły to pomaga. No możemy sobie spokojnie siedzieć i ładować nasze auto. Ja w tej chwili trzymam kamerę w dłoni, tak jak widzicie, skaczę sobie i tak dalej. Za chwileczkę przełożę kamerę w uchwyt i porozmawiamy, dlaczego właściwie powstało to nagranie. No i dobrze, tak jak już sobie powiedzieliśmy, auto podpięte, kamera już umiejscowiona w aucie, tam gdzie powinna być, tam gdzie jest jej miejsce. No i teraz tak, pytanie, dlaczego w ogóle powstaje ten materiał odnośnie problemów związanych z ładowaniem aut? No generalnie chodzi o to, że na YouTube bardzo dużo materiałów szukałem odnośnie aut elektrycznych, używania, korzystania z ładowarek, z infrastruktury. O ile infrastruktura ładowania w Polsce jeszcze nie jest aż tak dobrze rozwinięta, choć na kanałach widzę, że naprawdę super to wygląda, można się naładować wszędzie i tak dalej, no to na przykład u mnie w moim rodzinnym mieście Kwidzyn nie ma żadnej szybkiej ładowarki, są chyba tylko dwie 7 kW ładowarki. Użytkownicy aut elektrycznych wiedzą, co to znaczy. Moje auto ładowałoby się na takiej ładowarce około z rozładowaną baterią prawie do zera, ładowałoby się między 10 a 11 godzin. A nam nie o to chodzi. Nam chodzi o to, żeby podpiąć auto pół godzinki i spadać z tej ładowarki, jechać dalej, cieszyć się użytkowaniem aut. Niestety tak nie jest. Nawet jeżeli chodzi o tak mocno rozwiniętą infrastrukturę ładowarek w takim mieście jak Londyn, to jest bardzo skomplikowane. Masa ładowarek, nawet tych nowych, po prostu zwyczajnie z jakiegoś powodu nie działa. Tak jak pokazałem Wam nieco wcześniej na ładowarce firmy BP Pulse, nowa ładowarka, która ma chyba coś około 2 miesięcy, zaokrąglimy, w każdym razie nowe urządzenie, jedno z trzech nie działa. Każda ładowarka może ładować 2 auta naraz, czyli zamiast 6 aut w tym miejscu mogą ładować się auta tylko 4. Ponadto kolejny problem, którego Wam nie pokazałem będąc w tamtym miejscu, to jest to, że po prostu te ładowarki są przepełnione. Ok, mamy 6 ładowarek, dobra, 4 ładowarki, bo dwie nie działają. Niemniej jednak powoduje to Dzieje się tam taka sytuacja, że po prostu te ładowarki są przepełnione. Ja Wam pokazałem tylko te 6 aut, które się ładowało. Wszystkie ładowarki zajęte. Ale zapomniałem Wam pokazać auta, które stały w kolejce. Jeszcze 4 albo 3 auta w kolejce, co powoduje to, że no dobra, okej, na tej ładowarce, jeżeli macie odpowiednie auto, naładujecie je w 20-25 minut, ale musicie wziąć pod uwagę to, że jeszcze z 20 minut będziecie czekać na naładowanie swojego pojazdu, dlatego, że inni kierowcy już się ładują. Poza tym te 20 minut ładowania to jest z reguły do 80%, a cała masa kierowców ładuje swoje auta do 100%, co jest dodatkowym problemem, ponieważ do 80% wasze auto naładuje się w około 20-25 minut, natomiast już do 100%, żeby je naładować, no to potrwa to 40 minut. I niech pierwszy rzuci kamieniem ten, który tak nie robi, bo wiem, że bardzo dużo kierowców tak robi, że ładuje swoje auta do pełna. Pamiętajmy, że jest to niezdrowe dla baterii, marnujemy swój i innych użytkowników czas. No więc dobrze, moje auto się w tej chwili ładuje, ja tu sobie gadam, odłączę się w tej chwili, wyłączę już kamerę, zostawię to wszystko, niech auto się w spokoju naładuje, ja się ogrzeję, ponieważ na zewnątrz jest chłodno i zaraz pojedziemy, mimo że już się tutaj naładuje, pojedziemy na inną ładowarkę po to, żeby pokazać, zobaczyć, jak działa infrastruktura ładowarek. To co, gotowi? To jedziemy! No dobrze, przyznam Wam się bez bicia, z ładowarki uciekłem, ale tylko dlatego szybko uciekłem, nie pokazywałem Wam zakończenia ładowania z tego względu, że już przyjechałem na kolejną ładowarkę i tutaj jest bonus, bo są dwa punkty ładowania, które jeden kiedyś był dostępny, a drugi od ponad roku stoi, a jeszcze jest niedostępny. Co to za ładowarki? Chodźcie, pokażę Wam. Miejsce do ładowania auta, a właściwie miejsce, w którym moglibyśmy się naładować. Gdyby ktoś łaskawie włączył tą ładowarkę, która jest za mną. Jak widzicie, jest sobie ładowarka, ale niestety nie działa. Tutaj stoi tablica. O, zaraz Wam podejdę i pokażę, co na tej tablicy jest napisane. Jeszcze tylko dodam, że nie tylko moje auto, ale tutaj jest Tesla, która mogłaby się śmiało ładować w czasie tutaj tego postoju. A tam stoi cały brudny mój elektryk, a tutaj mamy kolejną ładowarkę. No i słuchajcie, Do przeprosiny od firmy za to, że jednak się nie poładujemy. Ta ładowarka stoi tutaj już ponad rok. Piękne miejsce do zatrzymania się. Piękny tutaj unit. Ładowarka niezbyt szybka, no bo tylko 50 kW prędkość ładowania, ale lepiej taką ładowarkę mieć niż jej nie mieć. No i co mogę powiedzieć? No niestety widać, że kable nie zostały zainstalowane do tej ładowarki. Tutaj powinny być wypuszczone kable, ale nie są. Pięknie, tutaj jest jakiś tam, nie wiem co to jest za urządzenie, ale wspomagające zapewne tę ładowarkę. No i co? Chcielibyśmy się naładować, ale się nie naładujemy. Żeby nie było, że tych ładowarek niedziałających, zepsutych jest mało, to teraz zobaczcie. Tutaj jest ta ładowarka od EV Power i patrzcie, co się dzieje. Tu za mną jest parking. Kiedyś na tym parkingu jeszcze się ładowałem. Dziś niestety już się na tym parkingu nie naładuję moim autem. Dlaczego? Chodźcie, wam pokażę. Żeby nie było, tutaj jest ta ładowarka wolna, którą wam pokażę. Szybka ładowarka, niedziałająca. O, proszę bardzo, żeby nie być gołosłownym. A tutaj już jest kolejne miejsce, gdzie były ładowarki kiedyś, ale już ich nie ma. Ktoś postanowił je wyłączyć. Ładowarki 7 kW. Ładowarka, która długo ładuje auto elektryczne, ale wiecie, zawsze można było podłączyć swoje auto i pójść do domu, spać, zrobić cokolwiek innego. Niestety ładowarki zostały wyłączone. Jak widzicie, ślimaki, bajery, nie da się już z tego naładować auta. I to nie jest tak, że to jest jedna taka ładowarka. O, to aż zarosło. Zarosło brudem. Tu jest kolejna taka ładowarka, możecie sobie zobaczyć. Niestety również niedziałająca, wybity ekranik. Te ładowarki w momencie, kiedy zostały wyłączone z użycia, one były w całkiem dobrym stanie i mogły śmiało ładować wasze auto. Idę do kolejnej ładowarki, żeby nie było, że były tylko dwie. Były trzy ładowarki, którymi można było jednocześnie ładować 6 aut elektrycznych. Niestety ktoś wpadł na pomysł, żeby te ładowarki wyłączyć, a jak możecie sobie zerknąć, paru mieszkańców mogłoby się tymi ładowarkami troszeczkę poładować, bo jest tutaj trochę domów, trochę mieszkań, także myślę, że nikt by nie był na tym absolutnie stratny, ale po co utrzymywać infrastrukturę, jeżeli można ją po prostu wyłączyć. To tylko część problemów, na które możemy napotkać na naszej elektrycznej drodze powiedzmy sobie, w elektromobilności. O, przepraszam, jestem jeszcze przy tych ładowarkach. Zobaczcie, kolejne auto elektryczne tutaj stoi. Stoi i się nie naładuje Kia Niro, no bo niestety te ładowarki zostały wyłączone. Słuchajcie, kolejny problem, który się pojawia, to tutaj moi koledzy z mojej grupy mi przypomnieli. Pozdrawiam i dziękuję, chłopaki. Kolejnym problemem jest to, że ładowarki mają często w sobie jakiś błąd i jeżeli chcecie zapłacić zwyczajną kartą kredytową, to może się zdarzyć taka sytuacja, że wy przyłożycie swoją kartę, żeby zapłacić za ładowanie, a ładowarka wam wytnie mały błąd, zabierze wam z konta 40 funtów i musicie czekać, aż wam firma łaskawie odda te pieniądze. Pieniądze sobie mrozicie, idziecie do kolejnej ładowarki, znowu płacicie 40 funtów. To jest takie zabezpieczenie, po prostu ładowarka pobiera z konta jakąś kwotę pieniędzy, po czym po naładowaniu waszego auta oddaje wam to, co nadto wam zabrała ładowarka, lub pobiera wam dodatkowe pieniądze, jeżeli na przykład pobraliście tego prądu więcej. Także widzicie, jak to jest. Ja pokazałem wam tutaj kilka dosłownie miejsc ładowania wokół mojego domu. I co? No i widzicie, jak to wygląda po prostu. Nie jest kolorowo. Jeżeli nie macie swojej domowej ładowarki, jesteście skazani na korzystanie z ładowarek publicznych. No może być tak, że będzie to długa, ciężka i mozolna droga. Ja Wam dziękuję wszystkim bardzo gorąco za uwagę. Jeżeli materiał się podobał, zostaw łapkę w górę, zostaw suba, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmikami na moim kanale. Dziękuję wszystkim bardzo gorąco za uwagę. Dzięki bardzo, trzymajcie się, cześć.